Czy mężczyźni powinni się golić w miejscach intymnych? Bo rozmawiałem dzisiaj z moimi znajomymi z pracy, jak jechaliśmy do pracy, i zaczęło się od rozmowy o tym, czym się różni szynszyl od kapibary. A potem przeszliśmy do głównego tematu, czyli właściwie czy mężczyźni powinni się golić tam. I sam temat bardzo ożywił całą grupę. I trzech gości, którzy byli w tej grupie, powiedziało, to jest oczywiste, że tak, trzeba się golić. Włosy są obleśne. I to jest bardzo ciekawe, bo zawsze wydawało mi się, że to jest bardzo wstydliwy temat. I jeszcze parę lat temu, jak rozmawiałem z moim kumplem, to on powiedział, prawdziwi twardziele tego nie robią. A teraz jak rozmawiam z gośćmi, to to jest naturalne. I co ciekawe, tych trzech kolesi wszyscy powiedzieli, że tak, golimy się, tu i tu i tam. Słodziaki z młynów Rothera, dziękuję za kawkę. I z dwóch dziewczyn jedna powiedziała, nie no, dla mnie luz, mnie nie przeszkadza, jak koleś jest owłosiony. Dla mnie to jest w porządku. A druga powiedziała, że jednak woli na gładko, albo przynajmniej trochę przystrzyżone. A co wy sądzicie na ten temat? I potem poszliśmy krok dalej, bo jeden z kolegów powiedział też, że goli łydki i nogi. I też dla niego to było oczywiste. No ale on siedzi w klimatach kolarskich, więc w środowisku kolarzy to jest naturalne, że się goli nogi. I z kolei golenie nóg to już dla jednej z koleżanek było za dużo. Miała takie, serio? I teraz pytanie. Jeżeli jest się profesjonalnym kolarzem, to golisz nogi, tak wiadomo, bo trzeba, żeby mniejszy był opór powietrza, żeby szybciej jeździć. Ale jak jesteś niedzielnym kolarzem, to czy też trzeba golić, czy nie? Czy wy, kolesie, byście ogolili nogi? Ja w sumie na przykład nigdy nie goliłem nóg, ale tak sobie myślę, może rzeczywiście to lepiej wygląda? Ale pojawiają się kolejne problemy, bo wtedy trzeba regularnie golić. Tamten kolega powiedział, że raz na tydzień goli, bo i tak ma małe owłosienie. Ale to już jest jednak obowiązek. I jak się zastanawiam nad tym, no to dziewczyny miały zawsze przerąbane, bo musiały się <laughs> golić od stóp do głów i to pewnie zajmuje trochę czasu, a kolesie tylko ewentualnie twarz. Ale teraz jakby zmieniają się czasy i standardy, to pewnie kolesie będą spędzali tyle samo czasu w łazience, co panny. No powiedzcie, bo jestem bardzo ciekaw, jaki jest wasz stosunek do siegolenia. Które miejsca są okej, a które to już za dużo.